Dzień dobry, moi piękni widzowie! Dziś test palety całej kolekcji kosmetyków Pastel Tropics. Bum! Takie piękne pudełko do mnie przyszło od Lovely. Wow. Jest to kolekcja z Magdą Wołosiewicz. Po otwarciu widnieje oczywiście fota Madzi. Bardzo ładne zdjęcie. Lustereczko, więc będziemy mogli się malować właśnie do niego. No i cały zestaw. I jest tutaj i paletka, i bronzer, puder, rozświetlacze i takie eyelinery, kredki wielozadaniowe. Ja oczywiście bardzo gratuluję Magdzie, że udało jej się stworzyć całą kolekcję, że mogła zrobić coś swojego, bo to jest bardzo fajna sprawa. No i co, bierzemy się do testu. Będzie tutaj nieco improwizacji, bo jeszcze nie jestem pewna, na co mogę sobie pozwolić. Wiadomo, nie znam pigmentacji, nie znam formuły tych kosmetyków, więc być może mój pomysł może nie wypalić, także ja nie jestem jakąś ogromną fanką pasteli, raczej rzadko maluję się na pastelowo, częściej latem, kiedy jest gorąco i chcę, żeby oko jakoś fajnie się wybijało na twarzy, to najczęściej sięgam wtedy po pastelowe odcienie, natomiast przez cały rok raczej ich unikam, wolę neony. Na pewno zacznę od korektora. Nałożę sobie ten od Kobo. Jest to odcień 204. Będę dzisiaj pracowała na nim jako taka baza na powiekę. Na sobie mam oczywiście tylko krem. Nałożę jako bazę niedużo, bo klepię to Beauty Blenderem. Wiecie co? Sięgnę najpierw po paletkę do cieni. Pokażę Wam, jak wyglądają kolorki. Piękne pastelowe odcienie. 9 kolorów. Mamy brąz, mamy beż, ale mamy też tutaj kilka różnych kolorków. Taka rzecz, którą przyuważyłam na samym początku, właśnie otwierając tą kolekcję, to, że opakowania zawsze. To, że opakowania są bardzo podobne. Szkoda, że to nie jest bardziej zróżnicowane, ponieważ ja na przykład już otwierałam tą paletę i dalej nie pamiętam, który produkt jest czym, ponieważ wszystko się nazywa Pastel Tropics. Wiecie, o co chodzi. Że tu uważam, że jasno i wyraźnie powinno być napisane, że to jest cień do powiek, to jest bronzer, to jest rozświetlacz, a nie wszystko nazywa się Pastel Tropics, ma podobną szatę graficzną, więc ciężko jest to po prostu odróżnić. Mimo że tu jakby szata graficzna jest bardzo ładna, dopracowana i ciekawa, no to jednak niewiele się od siebie różni. Jest tutaj kilka różnych odcieni eyelinerów, ale ja na przykład chciałam połączyć niebieski eyeliner z niebieskim cieniem i turkusowy z turkusowym, ale nie ma tutaj wszystkich odcieni eyelinerów, więc jest tak naprawdę z kolorów tylko żółty, fioletowy i niebieski, więc mam troszeczkę takie jakby związane ręce. Szkoda, że nie jest ich więcej, bo nie będę mogła teraz tego połączyć tak, jak chcę. Będę musiała troszeczkę zmienić mój plan. I teraz tak, eyelinerem będę chciała wyrysować krawędzie, gdzie będzie powstawał mój cień.
Kredeczka ma przepiękny kolor, jest ładnie nasycona, jest jasna, więc nie mam tutaj żadnego problemu z rysowaniem nią. Natomiast użycie ją jako eyelinera może być nieco trudne, ponieważ ona nie jest precyzyjna. Jest to dosyć gruba końcówka, która będzie się wysuwała przy pokręceniu dopiero tym, nie da się tego zastrugać. Ja wiecie co, całe to oko najpierw zamaluję tą kredką, a potem cieniem, bo te kredki są fajnym sposobem na to właśnie, żeby podbić kolor cienia. I wtedy macie 100% pewności, że ten kolor Wam wyjdzie faktycznie taki piękny, pastelowy, jaki jest w palecie. Okay. I jakby sama kredeczka to nie jest jeszcze takie 100% tego koloru. Aczkolwiek już to bardzo ładnie wygląda, fajnie to widać. Ja bym chciała tutaj zrobić takie przejście z tego jasnego zielonego do turkusowego. Szkoda, że nie ma w tej palecie żadnego koloru, którym ja tu będę mogła trochę rozjaśnić początek. Zobaczcie, jak ten kolor się zaczyna super wybijać. No pięknie to wygląda, bardzo ładnie. Wycieniowałam już jedno oko i na drugim zaraz pokażę Wam, co zobaczyłam, łącząc te kolory. Kolory ze sobą bardzo ładnie się łączą. Ta kolekcja jest o tyle fajnie zrobiona, że można cały czas nakładać i kredkę, i na to cień, i na cień kredkę, i tak dalej, więc można tak naprawdę kilka warstw zbudować. Cienie się oczywiście nie osypują, są dosyć takie suche, jak to Lovely i Wibo lubi mieć. I teraz jeszcze ten zielony. Wręcz powiedziałabym, że on jest taki cytrynowy, niby to na palecie wydaje się taki pistacjowy. Bym powiedziała, że to jest taka pastelowa pistacja, a na oku on daje taki wręcz żółty, cytrynowy odcień. Teraz to, co chciałam Wam pokazać. Biorę z powrotem tą zieloną kredeczkę i zobaczcie, że z łatwością mogę po tym cieniu porysować. I mimo, że kredka jest taka jakby trochę tłuściejsza, a cienie są suche, to to ze sobą w ogóle jakby no nie ma żadnego problemu tutaj. Zobaczcie, mogę sobie poprawić ten kształt i wręcz jakby ten kolor się jeszcze bardziej wybija. Na tą kredkę, którą pomalowałam, znowu jeszcze nakładam zielony cień i zobaczycie, że ten kolor jeszcze bardziej się wybija. No mega sprawa, bo tu się naprawdę można tymi cieniami, eyelinerami bawić i one ze sobą świetnie współgrają. Poodbijały mi się tutaj kreski na powiece. Nie wiem, czy to może będzie wina tego, że ja nałożyłam korektor i na to kredkę. Być może to się po prostu zrobiło za tłusto. Dam jeszcze żółty eyeliner, żeby trochę tutaj rozjaśnić te wewnętrzne kąciki. To, jak fajnie mieszają się te kolory ze sobą, ta kredka z cieniem, chciałabym Wam pokazać na tym oku, że dokładając w tym momencie na przykład żółtego tutaj w kącik, o, mam teraz taką przerwę ostrą, biorę sobie kolor zielony I mogę gładko przejść cieniem. I jak docisnę kredkę, to to się wszystko ze sobą rozmywa. I teraz co bym chciała zrobić, to panterkę na tych oczach, czyli użyję z palety odcienia tej takiej pomarańczy, czerwieni. Wydaje mi się, że to jest taka ciemna pomarańcza. I będę to wszystko obrysowywała eyelinerem, czyli mały pędzelek zwilżam sobie mgiełką. Nakładam czerwony. Ja w tym momencie zrobiłam z tych cieni taką pastę. Można ją w łatwy sposób zrobić tak, że psikacie sobie albo bardzo dużo jakiegoś fiksera na pędzelek. Ja użyłam akurat tego od Stysia Set Me Wet Me. Wet Me Set Me, no, moczą mi się te cienie, przez co robi się tutaj na pędzelku taka pasta. Można ją najlepiej <laughs> zrobić tak, że do jakiegoś pojemniczka czy na talerzyk strapać sobie trochę cienia, dołożyć setting sprayu i jak widzicie powstaje taka bardzo nasycona, soczysta pasta z tych cieni i mogę sobie ją używać tak jak eyelinera, no bo zwykłe cienie by mi się tutaj mogły nie chwycić. I tak naprawdę te plamki no, w takich randomowych miejscach rozmieszczam. Teraz biorę eyeliner Variete od Eveline i ja go bardzo lubię, bo on jest mega, mega dokładny. I będę obrysowywać te plamki takimi jakby nierównymi liniami. Teraz nałożę sobie trochę podkładu Fit Me od Maybelline, tak tylko delikatnie, żeby przykryć jakieś niedoskonałości.
Jaki ładny. Bardzo ładny. Podoba mi się. Pasuje ci do opaski, do koszulki.
A ja cię poprosiłam, żebyś mi kupił lody, a ty mnie zadzwoniłeś i na mnie krzyczałeś.
No bo ja ci napisałem najpierw, że ci nie kupię lodów, bo jestem na osiedlu. Trzeba ci jechać po lody, tak?
No teraz już za późno. Teraz już zjadłam z lodówki. Po takiego soku.
I zjadłaś moje żelki.
Tak! <laughs> I co?
A nie.
Tylko mieszane największe z bitą śmietaną.
Tylko. Mieszane. Jutro pojedziemy do Argasia.
Jutro będzie, wiesz, jutro już nie będę chciała.
No to dobrze, to nie pojedziemy.
<laughs> A buziak?
Nie.
Chodź tu!
Nie.
Buziak! Grzegorz! Dobra, i trochę tego samego korektora pod oczy. No tak delikatnie tylko nakładam. Bardziej to wolę właśnie jakiś taki korektor, bo lubię sobie ostatnio zrobić piegów więcej, więc no powiem wam, że jak się robi piegi, to w ogóle nie widać żadnych niedoskonałości, także nie ma co przesadzać z tą tapetą, bo piegi, jak jest dużo podkładu, no nie wyglądają za dobrze.
Będę chciała dać trochę płynnego rozświetlacza od PSE Wonder Glow. Dam go sobie tutaj na rękę i całą buzię będę chciała nim rozświetlić. W sensie naprawdę go nałożę na całą twarz, nie żartuję. Bo on daje taki mokry, naturalny efekt takiej mokrej skóry. Dobrze, następnym produktem będzie bronzer i róż. Bam. Kolory mi się mega, mega podobają. Na pewno będę chciała użyć różu, tylko troszkę z przodu, na policzki. I fajne jest to w tym rozświetlaczu płynnym, że on jakby się wybija teraz spod kosmetyków, więc jak nakładam sobie róż, to on się błyszczy. Jakby róż jest bardzo ładny. Teraz przejdźmy do bronzera, który ma mega fajny, chłodny odcień. Bardzo fajny produkt, mega mi się podoba. Jakby moje kolory, tu nie mam się do czego przyczepić. Jedyny produkt, który zauważyłam na samym już początku, ponieważ no zniszczył mi trochę tą całą kolekcję przy wysyłce. Spróbuję go jakoś tak ostrożnie otworzyć. On nie dość, że się dosyć ciężko otwiera. To jest puder rozświetlający. I ja go zlepiłam przed nagrywkami, żeby nie było tej tragedii, ale on jest bardzo, bardzo popękany i widziałam też, że wielu osobom na właśnie przy otwarciu na Instagramie widziałam, że on też się wysypywał, więc tu co jest z formułą nie pykło, ona widocznie jest bardzo delikatny, to jest produkt, no. Lepiej go kupić stacjonarnie, wtedy nie będzie z nim problemu, ale jakby się chciało gdzieś przewieźć, no to ten problem może się wtedy pojawić. Chcę mu dać szansę i chcę go troszeczkę użyć. Jestem ciekawa, w jakiej zasadzie on działa, czy on matuje. Tak, on lekko matuje, ale też rozświetla, dobra. Czyli on jest dosyć ciemny. Dam go tam, gdzie bronzer po prostu. Bo taką fajną taflę robi. No jak na mnie to on jest dosyć ciemny. Aha, on miał być w uniwersalnym kolorze, rozświetlający puder do twarzy. No dla mnie troszkę wygląda jak bronzer jednak. Tu nawet na policzkach widać, jakie mi mocne cienie zrobił. A ja mam taki kolor skóry jasny, ale to jeszcze nie jest taki, wiecie, mega biały, jak są takie bieluchy, które naprawdę potrzebują jasnych kolorów. To ja nie jestem aż tak turbo biała, na przykład tak jak Ada Grodkowska, ona ma taką mega jasną karnację, to ja aż takiej nie mam. A on już na mnie jest dużo za ciemny, w sensie ja mogę to traktować jako bronzer. I to całkiem ładny bronzer, bo mi się podoba jakby formuła i I rodzaj błysku, jaki tutaj jest, natomiast jeżeli chodzi o kolor, to jest dużo, dużo za ciemny. Ok, więc teraz przejdźmy do dwóch malutkich rozświetlaczy. I tu jest róż i złoto. Nawet w opakowaniach już widać, jak dają te rozświetlacze. Naprawdę mi się bardzo podoba, mimo że jeszcze go nie użyłam. Wezmę sobie taki pędzelek do rozświetlacza. Oho, okej. No, ładny. Robi taką taflę, ale ma lekko jakieś tam drobinki jeszcze złota. Kolor jest taki złoty, ale bardziej taki szampański, ale w złoty już mocniej. To już jest raczej złoto. Ile on kosztuje? 29 zł. No to też nie tak mało. Myślałam, że Lovely to będzie miał tańszy produkt, ale on jest ładny bardzo. Zobaczcie. To jest trochę tego, wiadomo, tego rozświetlacza płynnego, ale on tylko, wiecie, delikatnie podbił błysk. Jest podbity, ale sam rozświetlacz też sobie pięknie radzi. Ale powiem Wam, że trochę lipa, bo on lekko, lekko robi plamy niestety. Kurde, właśnie w tym jest problem, no. Ze zrobieniem dobrego rozświetlacza. Jak się chce ładny kolor, to on od razu lubi tą plamę zrobić. <clears throat> Więc teraz tak, reasumując wszystko na samym końcu, opowiedzmy sobie trochę o tej kolekcji. Powiem szczerze, że bardzo mi się podoba. Łatwo i fajnie mi się pracowało na tych kosmetykach. Ja miałam bardzo dużo fanu, mogłam tutaj fajny makijaż stworzyć, pomysłowy i nie miałam z tym w ogóle problemu. Bardzo podobają mi się kolory paletki, natomiast ja nieco zmieniłabym te odcienie i postawiła faktycznie na pastele jakieś różne kolory. Zamieniła może ten beżowy i różowy na załóżmy bardziej nasycony czerwony lub pomarańczowy albo żółty, bo tutaj tych odcieni mi brakuje, brakuje mi też bieli. I ona jest w kredce, natomiast przydałaby się jeszcze w paletce na przykład 3 dodatkowe odcienie, bądź te tutaj brązy zamieniłabym na jakieś faktycznie pastele, gdzie byłyby chociaż te podstawowe kolory tutaj. Mimo wszystko paletka jest całkiem fajna. Trochę taka, powiedziałabym, właśnie wybrakowana. Myślę, że zamiast tworzyć dużą kolekcję, skupiłabym się na fajnej pastelowej paletce albo no, zmniejszyłabym po prostu ilość tego i zrobiłabym coś może bardziej pełnego, tak bym to nazwała. Ale to jest oczywiście tylko moja opinia, taka, wiecie, personalna. Jeżeli chodzi o resztę produktów, które tutaj znalazłam, kredeczki są mega fajne, natomiast nie dla wszystkich czuję zastosowanie. Ja bym odcienie nieco inne stworzyła i trochę może bardziej pasujące do tej palety. Trochę bym tutaj zmieniła kolorystykę, natomiast Jakość palety, jakość kredek jest mega, bardzo mi się super na tym pracowało. Naprawdę można się bawić. Z tą paletą, z tymi kredkami można się bawić. Szkoda naprawdę, że tych kolorów jest tak mało, bo no, gdyby tylko dodać nieco więcej odcieni, to tu by była, wiecie, cała gama pasteli i naprawdę takim zestawem można by było stworzyć wszystko. Jak na firmę Lovely, jak na kosmetyki dosyć tanie, no to faktycznie jakość jest tutaj mega super dopracowana. Bardzo, bardzo podoba mi się złoty rozświetlacz. Niestety u mnie robi trochę plam. Ja bardzo sobie przyciemniłam tymi kosmetykami twarz, ponieważ no one, mimo że są zrobione tak uniwersalnie, powiedzmy, dla każdego typu cery, no to dla mnie jednak są troszeczkę za ciemne mimo wszystko, mimo że nie jestem jakaś mega, mega blada i rozświetlacz niestety na mojej karnacji jasnej troszeczkę plami, troszeczkę jest za ciemny i może popsuć taki fajny, fajny właśnie delikatny makijaż. Chciałabym, żeby ten makijaż był lekki, no ale przez to on mi się bardzo przyciemnił. Ta skóra no, zmieniła po prostu tony, mimo że dodałam jasny podkład, no to tutaj ta tonacja przez wszystko się bardzo przyciemniła. Podoba mi się róż, podoba mi się bronzer, jest mega. No i jak widzicie, makijaż nimi naprawdę można świetny odwalić. Tutaj nie można tego powiedzieć, bo mimo wszystko kosmetyki są naprawdę na fajnym poziomie i można nimi stworzyć super look. Ja bardzo dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że recenzja Wam się podobała, że makijaż Wam się podobał i że trochę Wam coś podpowiedziałam moją opinią. No i co, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Widzimy się w przyszłym tygodniu na moim kanale w kolejnym odcinku i zapraszam Was jeszcze serdecznie na mojego Instagrama, na którym będziecie mogli zobaczyć zdjęcia końcowe tego właśnie makijażu. Trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć!